Hej, tu poradnik, jak narysować kucyka. A więc tak, zaczynamy od głowy. Po prostu takie kółko. Pod dołem robimy trochę większe. I to najmniejsze też. Jeszcze najmniejsze. Zaciągamy to tu taką jakby szyję łabędzia. I łączymy tutaj. I teraz tak, tylko trochę przybliżę. O, jest lepiej. Rysujemy mu ucho. Sorki, ja musiałam na chwilę przerwać. I rysujemy tutaj taką prostą kreskę. No gdzieś tu. Teraz zaczynamy od pyczka. Tutaj rysujemy takie dwie, trzy linie. I zakończamy taką, takimi dwoma kreskami tu i tu, takim małym łukiem. Możemy mu jeszcze tutaj odorysować. Dobra, kończymy tu. Rysujemy mu takie futerko, bo ja kocham rysować kucyki z futerkiem. I dokończamy tu. O! I teraz mamy już skończone szyję, więc teraz weźmy się za nogi. Tutaj orysujemy takie łopatki. I rysujemy tutaj taki jakby łuk z Minecrafta. Kreska, czyli nasza noga. Rysujemy kopytka. Tak? I rysujemy tutaj takie mini futerko. Bo ja, bo ja jak już wspominałam, to ja lubię futerka. Rysujemy mu tu tak jego udo, takie niskie. I tu kreska, czyli jego kopyto. Tu dokończamy. I tu. I jeszcze ja lubię futerko. Jeszcze sobie zrobimy drugą nóżkę, taką podniesioną. Tu. I sorki za to takie trochę niewymówienie, bo się trochę stresuję, bo siostra przy mnie siedzi. I teraz ogon. Fryzura może być byle jaka. Ja akurat rysuję taką. No i teraz dam pauzę i sobie tutaj coś narysuję. No i tak, skrzydła są oczywiście tylko takim małym szkicem do pomocy. I teraz zaraz Wam go pokażę. Jeszcze tylko Wam pokażę, jak narysować Nos i oko. Oko rysujemy tak. Tu, o, w tej o wielkości, gdzieś tak. I robimy mu takie rzęsy, jeśli to ma być dziewczynka. Robimy takie małe kółko i taki mały łuk jako nosek. I zaraz Wam go, ją, tego kucyka pokażę, jak już będzie poprawiony. Mój kucyk już jest skończony. I tak to będzie. A więc pa pa!